Blight jest na chwilę obecną uznawany za jednego z najlepszych zabójców w całym Dead by Daylight. Posiada bardzo dobrą mobilność, bardzo mocne addony oraz możliwość szybkiego skracania pościgów. A jednak pomimo wszystkich tych zalet, sporo nowych graczy ma ogromne problemy z opanowaniem Blighta. Dlaczego? Pomimo naprawdę potężnej mocy, wiele osób najzwyczajniej w świecie nie potrafi jej prawidłowo używać. Tak naprawdę, aby pokonać osobę z niedużym doświadczeniem na Blighcie, wystarczy biegać po strukturach z wysokimi ścianami. I w zasadzie tyle. Lupujecie Blighta. Dlatego właśnie w dzisiejszym filmie przedstawię wam 5 porad, jak efektywniej używać mocy zarazy. A jeżeli macie problemy z innymi killerami i chcecie, abym zrobił na ich temat film, to koniecznie zostawcie komentarz. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Numer 5. Kolizje. Duża część osób, która miała okazję chociaż raz zagrać Blightem, na pewno zauważyła, że różne obiekty znajdujące się na mapie mają różną kolizję. Co to znaczy? Są przedmioty, od których Blight może się bez problemu odbić. Są również obiekty, od których można się odbić tylko w niektórych miejscach. A są obiekty, od których w ogóle nie można się odbić. Aby nieco ułatwić sobie pościgi za ocalałymi, najlepiej nauczyć się chociaż połowy tych obiektów, aby potem nie mieć przykrych niespodzianek. Wiem, jak frustrujące jest uczucie, gdy już prawie dogoniliśmy ocalałego, już mieliśmy się odbić od ściany i nagle klops. Nie jestem w stanie wymienić dokładnie wszystkich struktur, na które powinniście uważać, ale wierzę, że tego nauczycie się z czasem. Numer 4. Hitboxy. Obserwując rozgrywkę wielu nowych graczy, zauważyłem, że w wielu sytuacjach, gdy mają praktycznie zagwarantowanego hita, działają nieco zbyt pochopnie i nie trafiają idealnego wręcz ataku. Nowego gracza bardzo łatwo da się wykręcić, wykonując nawet proste 360. A to dlatego, bo Blight podczas rushowania porusza się o wiele szybciej niż normalnie. Dlatego ciężej jest zareagować na czas. Na to jednak również mam radę. Nie wiem, czy zdawaliście sobie z tego sprawę, ale hitboxy Blighta robią się tym większe, im bliżej ocalałego się on znajduje. Jeżeli rushujecie prosto na ocalałego i spróbujecie go zaatakować, znajdując się 3 metry od niego, istnieje bardzo duża szansa, że ocalały was wykręci. Jeżeli jednak spróbujecie zaatakować ocalałego, będąc tuż za nim, wasze hitboxy stają się większe, a szanse na to, że nie traficie ataku, mniejsze. Numer 3. Odpowiednie wyposażenie. Słowem wyposażenie określam m.in. perki oraz addony, których używacie podczas grania Blightem. Nie zapominajmy, że jeżeli chcemy nauczyć się grać zarazą, to powinniśmy częściej używać naszej mocy niż zwykłego M1, dlatego dobrze jest dopasować ekwipunek do naszego poziomu. Osobiście nie polecałbym nowym graczom używać takich addonów jak Adrenaline Vial, Alchemist Ring czy Iridescent Blight Tag. Z drugiej strony jednak nie polecam również addonów typu Compound 7 czy Chipped Monocle, bo z własnego doświadczenia wiem, że będą one bardziej przeszkadzać niż pomagać.
Nowym graczom polecam początkowo pograć Blightem bez addonów, aby przyzwyczaić się do jego mocy i może troszkę nauczyć się jego niektórych mechanik. Potem dopiero polecam eksperymentować z podwójnym speedem, a może nawet z wallhackiem. Numer 2. Triki i sztuczki. Od dnia wypuszczenia Blighta na live serwery społeczność wymyśliła całą masę techów, aby ułatwić sobie lupowanie ocalałych. Najpopularniejsze z nich to m.in. Hacktech, Moonrush oraz Virtual Tech. Sztuczki te potrafią być mega pomocne na wielu różnych strukturach, dlatego mimo że nie są one najprostsze do opanowania, warto je umieć. Sam nie umiem ich w 100%, ale jeżeli chcecie do nich poradnik, to zostawcie pod tym filmem dużo łap w górę. A my lecimy do ostatniego punktu. Numer 1. Doświadczenie. Tak, wiem, że mówię to praktycznie w każdym poradniku, ale jest to chyba najlepsza i najskuteczniejsza rada, jaką mogę wam dać. Po prostu grajcie Blightem. Im więcej meczy rozegracie danym killerem, tym więcej doświadczenia na nim zdobędziecie. Będziecie wiedzieli, jakie błędy popełniacie i czego nie robić w przyszłości, jak również w czym jesteście dobrzy i co masterować. Blight nie jest łatwym killerem. Przekonałem się o tym na własnej skórze, gdy rozegrałem nim mój pierwszy mecz, ale z biegiem czasu zrozumiałem mniej więcej jego mechaniki i obecnie gram nim całkiem dobrze. No i to tyle w kwestii dzisiejszych porad. Mam nadzieję, że film okazał się przydatny, a jeśli tak, to możecie docenić moją twórczość i zostawić łapkę pod tym filmem. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się!